Dzień dobry, jesteśmy uczennicami klasy drugiej Liceum Ogólnokształcącego S T O w Słupsku. Nazywamy się Adrianna Żurowska,
Natalia Jezierska.
I Amelia Borkowska.
Naszym opiekunem naukowym jest magister Grażyna Linder. Tematem przeprowadzonych przez nas badań jest uprawa rzeżuchy w warunkach zbliżonych do tych na Marsie.
Roślinę tę wybrałyśmy ze względu na jej wartości odżywcze. Została ona poddana różnicy temperatur poprzez umieszczenie jej w zamrażarce w różnych przedziałach czasowych oraz promieniowaniu mikrofalowemu. Zasadziłyśmy ją również w glebie z dużą zawartością żelaza, imitującą tą na Marsie.
Wykonane przez nas badania zbliżają ludzkość do urzeczywistnienia idei o zasiedleniu przez ludzi innych planet, gdyż moglibyśmy w ten sposób uniknąć zagłady na skutek kataklizmu, jaki prędzej czy później spadnie na Ziemię. Projekt skupia się więc na możliwości uprawy roślin, dzięki którym moglibyśmy wzbogacić pożywienie.